Wake up, American.
You guys ready? It's time to get paid!
Don't worry, Dimo was born ready. Oh, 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 oh.
Follow my lead. Almost at the drop zone. Get your heads in the game. Let's put on a show!
Rogue Company. Jest to gra T T P, czyli z kamerą z trzeciej osoby nastawiona na potyczki P V P, czyli z innymi graczami.
Dallas!
Rogue Company oferuje duży wybór postaci o unikalnych zdolnościach, ale kim są te postacie?
That sniper for you.
Tytułowy Rogue Company to syndykat skupiający najlepszych najemników z całego świata, wysyłanych do wykonywania najbardziej niebezpiecznych zadań. Mamy tutaj typowe potyczki online o charakterze strategii i dobierania postaci przez każdego członka drużyny, przez co gra staje się taktycznym shooterem. Na chwilę obecną są trzy tryby.
Grenades.
Bomba, w której jedna z drużyn pilnuje dwóch miejsc, gdzie wcześniej wspomniana bomba zostanie podłożona przez drużynę drugą.
You suck.
Przejmowanie punktu, gdzie obie drużyny walczą o przejęcie losowego punktu w grze. Oraz trening, aby móc sprawdzać nowych bohaterów, jak i stawać się lepszym.
You make this too easy.
Na razie gra jest w fazie alfa, a już daje mnóstwo wsparcia ze strony twórców, co daje dużą szansę na powodzenie po wyjściu gry w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
I've got the objective.
Mnie osobiście gra się bardzo podoba. Myślę, że najbardziej przez taktyczne podejście do tematu. Tytuł ten będzie ogrywany przeze mnie na streamach. Planuję wrzucać nowinki z tej gry, jak i same rozgrywki. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.